Il treno per Roma Porta San Paolo arriverà alle ore 9:44.
O, witajcie, witajcie na moim kanale Viaggio z Ewą. Dzisiaj zabieram Was do ogrodów różanych w Rzymie. Już metro podjechało, ja już wsiadam i widzimy się w ogrodach. Ciao! Jestem teraz w metrze, bo jadę z Ostii Antycznej, wysiadłam na Eur Magliana. No i teraz wysiądę na przystanku Circo Massimo. Jest kasiara, <laughs> zamieszanie w tym metrze. Okej, widzimy się już w ogrodach. Jesteśmy przed wejściem do ogrodów różanych. Tam są ogrody różane. Zobaczcie, jaki tutaj jest wielki ruch. A przede mną jest Circo Massimo.
Znajduję się już przy ogrodach różanych. Przede mną jest pomnik Giuseppe Mazzini oraz Piazzale Ugo La Malfa, a naprzeciwko tego pomniku jest właśnie Circus Maximus. Teraz rzucimy okiem na ogród różany, inaczej zwany Roseto Comunale di Roma. Kochani, tutaj wcześniej w starożytności była świątynia poświęcona bogini Flora. W 600 roku były tutaj ogrody i cmentarz komunalny żydowski, a w 1934 roku ten cmentarz został przeniesiony na główny cmentarz w Rzymie na Verano. I od 1950 roku tutaj posadzono róże i w ten sposób powstał taki cudowny ogród różany.
Na terenie tego ogrodu mamy 1100 różnych rodzajów róż, czyli różnych gatunków. Ja teraz Was poprowadzam po tym ogrodzie, pokażę Wam piękne róże. Z tego, co wyczytałam w ostatnich wiadomościach na stronie internetowej, na włoskiej stronie, był konkurs w maju i wygrała najpiękniejsza róża z Francji. Ja do tych ogrodów przyjechałam 29 maja, czyli dzisiaj jest 29 maj, jest bardzo gorąco. Jak zauważyliście, ruszyłam z Ostii Antycznej, wsiadłam w pociąg, dojechałam na stację Magliana, tam się przesiadłam na metro i szybciutko dojechałam na stację metra Circo Massimo. I rzut beretem, dosłownie może 300 metrów, czy tam 400, doszłam do tych ogrodów. Myślałam, żeby dojść jeszcze do ogrodów pomarańczowych, do ogrodu pomarańczowego, no ale że tak było gorąco, nie byłam w stanie już tam pójść. A dzisiaj Was oprowadzam po tym ogrodzie różanym. Cieszę się bardzo, że przyjechałam tutaj, bo jestem tutaj pierwszy raz w tych ogrodach różanych. Nie możecie sobie wyobrazić, że ja tutaj przyjechałam mieszkać w 1989 roku, a teraz jest 2022, a ja dopiero postawiłam nogę w tych ogrodach różanych. No tak czasami bywa, że pod nosem coś mamy, a nie zwiedzamy. Ale w związku z tym, że założyłam ten kanał Viaggio z Ewą, postanowiłam dla Was i dla samej siebie też pojechać i zobaczyć te ogrody różane. I co mogę powiedzieć? Mogę powiedzieć, że najlepiej zacząć zwiedzać te ogrody różane już od 16 maja, jak zaczynają rozkwitać pierwsze róże.
Tak, jak zaczynają rozkwitać pierwsze róże, ja tutaj podstawiam głos, a tutaj dostaję telefon od koleżanki. Oczywiście filmik nagrywałam telefonem, więc tak to wygląda. Wracając do ogrodów różanych, to jest coś wspaniałego. Po prostu musicie tu przyjechać i zobaczyć. Kto będzie w Rzymie, będzie zwiedzał Rzym, niech sobie zadedykuje pół dnia i przyjedzie tutaj na Circo Massimo zwiedzić ogrody różane. Wejście jest gratis, nic się nie płaci, także naprawdę zapraszam, przychodźcie, oglądajcie. O, widzicie, tu jest taka fontanka, z takiej fontanki możecie sobie nabrać wody do butelki i dalej zwiedzać. Tutaj jest wejście od drugiej strony, ja wchodziłam od placu, a tutaj jest z drugiej strony jest taka uliczka wąska, pokazuję Wam. Tędy tutaj ludzie tu przyjeżdżają, parkują samochody i wchodzą od góry, a nie od dołu. No i dalej idziemy do naszych ogrodów różanych. O, widzicie, jest nazwa Roseto Comunale.
Wszystkich nowych widzów serdecznie zapraszam do subskrybowania mojego kanału. Ten kanał istnieje od niedawna, od października 2021 roku, jak tutaj ponownie przyjechałam mieszkać do Włoch. Ja we Włoszech mieszkam 33 lata, mam męża Włocha, pochodzi z Ostii Antycznej, trochę ze mną mieszkał w Polsce 10 lat. To jest dużo, ale jeździliśmy często do Włoch, a konkretnie do Rzymu. A teraz z powrotem wróciliśmy tutaj mieszkać. No i tak wpadłam na pomysł, że otworzę ten kanał i będę pokazywać moim widzom to, co się dzieje we Włoszech, no konkretnie w Rzymie.
Jak Wam się podoba spacer po ogrodzie różanym w Rzymie? Proszę napiszcie mi w komentarzach. Ja dalej spaceruję i dalej zapraszam Was na filmik. Żegnam się z Wami, dziękuję za poświęcony czas, że mnie oglądaliście. Napiszcie jakiś komentarz, jeżeli Wam się filmik podobał i zapraszam Was tutaj do tych ogrodów różanych. Najlepiej przyjechać w miesiącu maju, na początku, pierwszy, drugi tydzień, bo ja jestem już w trzecim tygodniu i niektóre róże przekwitły, tak jak zauważyliście na filmiku. No to co, buona giornata, widzimy się na następnym filmiku. Ciao!